No ogólnie nastąpił...
Halo, dzień dobry.
O!
Co?
No, to...
A to nie jest dużo warte.
No ale <laughs> fajne.
Zmieniliśmy trasę i idziemy torami.
Torami, które zaczynają się w środku miasta i nikt nie wie, dokąd prowadzą.
Ała. Właśnie, nikt nie wie, ale my to sprawdzimy.
Ale my to sprawdzimy, bo my się nie boimy takich wyzwań.
Gorzej jak pociąg na... Wiecie co? Ja nigdy nie widziałem, żeby tu jechał... Znaczy, tak. Bo widziałem chyba raz w życiu, że coś tędy jechało. I to nie był pociąg, tylko to była taka, wiecie, ta maszyna.
Drezyna.
No. I jechała tu.
No to powiem tak. A propos naszych wcześniejszych rozmów o złomiarstwie, no to skoro po tych torach nigdy nic nie jeździ, no to wiesz.
Ja myślałem, że coś jedzie akurat, jak ten motor przejechał. I powiem wam, że nikt nie wie, co tu jedzie, dokąd. A my to sprawdzimy.
Ty, jest tu znak, taki wkopany w ziemię. Chciałbyś mieć znak?
Ale gorzej jak to, ale poważnie, gorzej jak przyjedzie tutaj pociąg.
Nie przyjedzie, no gdzie takie? Przecież patrz, tutaj ludzie siedzą, tu pełno butelek, puszek.
Kleją.
Ty, ale taki znak?
To. Bardziej my.
On jest tak wkopany, czy on co?
To pan, ty. Autobusy?
Co to?
Nie, że ruch miejski chyba.
Ale to co, jak drezyną sobie jedziesz, to żebyś wiedział, że na miasto wyjeżdżasz?
<laughs> No tak. Ty, patrz, co to jest?
Jakieś te.
Ty to znasz?
Co znam?
To są tory? Co to jest?
No nie wiem, no. To są jakieś betonowe struktury.
Patrz, jakieś złomy.
Opona, ty!
No, tego się...
Ty, pak, chata. Jaka chata?
Ty, chcesz tam wchodzić?
No może wejść.
To może ty wejdź, bo ja się pozabiję pewnie.
Dobra, dobra.
To jesteś taki urbex.
No trochę tak. Ogólnie fajnie tu mają. O jest.
Pokaż na mnie. Nie, nie. No, wchodzimy. No, ale tu nic nie ma, proszę państwa. Tylko ale wiemy, gdzie stawić <laughs> po złom.
Wanisz.
Wanisz? Tu nagle z tych liści takie żuru.
No to byśmy uciekali naszą drezyną.
Autoszyby.
Zbudowaną z betonowych płyt.
Ej, co tam? Nie srać. Aha.
A to widzisz, bo ktoś tu się...
A tu? H. H.
D. D co?
Q? R? Tu kupiliśmy rychy.
No RH. Nie wiem, nie wiem.
A co to jest? Jak wiecie, to napiszcie. Uważajcie, znaczy uważaj kolego, bo tu szkło jest.
Lustro jakieś.
Tłuczone. Niekoniecznie dobrze to wróci. Ale nie nam, tylko temu, co tu było.
Dokładnie.
Jeśli kiedyś stukliście lustro, to możecie napisać.
Ja stukłem. Ja stukłem.
To napisz w komentarzu.
Znaczy nie ja, ale ktoś. Ja widziałem, ale wiecie, to jak przesądnie, to się od razu wpisywało, co zrobić, jak stukłeś lustro. Wiecie, co trzeba zrobić?
Nie wiem, pewnie jest posklejać.
Trzeba wziąć kawałek do portfela chyba, czy coś takiego i wyrzucić. Nie wiem, to myśl...
Ale wyrzucić portfel czy kawałek?
<laughs> Kawałek, resztę kawałka. Tu pieniędzy raczej nie znajdziemy, moi drodzy.
Ale to niweluje ten efekt nieszczęścia do zera?
Wiesz co, no nie wiem. Nie próbowałem. To nie mi się zdarza.
No to w następnym odcinku toczymy lustra i wsadzamy kawałek do portfela.
Nie, nie będziemy tłuc. No co tam jest? Nic, tam jest kompletne nic. Ale myślę, że dojdziemy do sąsiedniego miasta, drodzy Państwo. Co tam możemy? Nie, tam możemy dojechać do... Gdzie tu dojedziemy?
Ale nie, ja się nie znam. Ja kończyłem podstawówkę, a nie geografię.
Ja... Co?
Ja kończyłem podstawówkę, a nie geografię.
Aha. A ja kończyłem gimnazjum.
Jeśli wiecie, z jakiego dzieła popkultury jest ten tekst, że ja kończyłem podstawówkę, aniżeli geografię, to napiszcie, napiszcie.
To napiszcie w komentarzu. Patrz, to są drugie tory. I one mogą już się łączyć.
CTMB przypnie wam serduszko, jak napiszecie.
Tak.
A potem ci powiem, CTMB, z czego to jest tekst.
Tak? A ja nie wiem czego.
No właśnie wiem, ale jak powiem na filmie, to przecież każdy głupi będzie mógł napisać to, co powiedziałem, nie?
Aha. No to napiszcie, skąd to jest.
No.
Myślicie, a i napiszcie, czy myślicie, że tu pociąg jedzie.
Ja myślę, że nie jedzie.
Ja też.
Ty, a my jakbyśmy tymi poszli?
Coś tam jest? Nie. A gdzie idziemy?
No może tu albo tu.
Nie no, chodź chyba tędy, czy tam? Nie, tu, gdzie tam? Tam to wejdziemy na... Nie wiem.
A to jakaś cywilizacja.
To coś chodzi po tych krzakach. Tak, i dobra. Ty, a może do komuś na Hawira wejdziemy.
No to co?
Powiemy dzień dobry.
No jesteśmy od ten. Od kurde.
Chyba w ogóle wytniemy tamten fragment filmu i damy idziemy po torach w nieznane.
Tak?
Nie no, nie wiem, ale to
No możemy tak zrobić.
tak obstaję dla widzów.
O, dla patronów będzie ten wycięty fragment.
Tak. <laughs> Nie no, wrzucę go, nie będę taki.
Patronie.
Ja nie będę. O, co to? Wy wiecie, co to jest.
No.
To jest przekładnia do torów, drodzy państwo.
Tak? A przecież tu nie ma żadnych przekładni, w sensie... A że tam!
Jest. No.
To takie jest wcześniej?
No, ale nie wiem, jak niby to działa.
To pociągnij.
A jak to jest pod napięciem?
A, pod napięciem. To już byś dawno umarł.
I tu się zmienia tor. Widzicie, jak się zmienił? Pokaż, jak się zmienił.
O, ale się zmienił.
No, <laughs> idziemy.
<laughs>
Ale taki przestraszony był, że mnie prąd walnie, albo że tu...
No ale przecież no, gdzie takie coś pod napięciem, gościu?
Albo że wyjdzie ktoś, co robisz? Doprowadzisz do zagłady. A to co, więzienie?
Włamujemy się do więzienia w następnym odcinku.
Nie, w następnym już co mieliśmy robić?
Nie wiem, nie mówiłeś mi.
Mówiłem, że jak dadzą lajka, to albo do książa, ale to było później.
Tak?
Wcześniej było coś. Nie wiem. Ale było coś. Później zobaczymy na nagraniu. Jak się to w ogóle nagrywa.
O, przez chwilę myślałem, że się nie nagrywa. Ale się nagrywa.
Ktoś tam jest.
A?
Ale mi się chce pierdzieć.
Pierdzieć?
No.
To się wypierdź.
Nie, bo będzie na nagraniu.
Na dworze do Pomorza.
Będzie na nagraniu.
No, jak już i tak się pochwalili za nagranie, że cię chce, to się... Zresztą...
Tu raczej nie jeździ pociąg.
<laughs> Co ty nie powiesz?
<laughs> A centralnie ściana tam jest.
Ty, ale byś tak sobie mieszkał tu, nie?
No.
Centralnie pod dom ci pociąg podjeżdża.
A powiedzcie mi, jak my wrócimy?
Wrócimy prosto i pójdziemy tą drugą przekładnią. W sensie tam...
Ale chce nam się? Ja bym bardziej... Nie, przez ten płot nie przeskoczę, ja się zabiję.
A jest drut kolczasty.
No właśnie. To jest jakieś więzienie, moi drodzy. I na końcu jest tak jak w tych filmach, widzicie? To jest stop. Jak pociąg, żeby się zatrzymał. Ale tam jest chyba skręt. Czy nie?
No w lewo.
To idziemy tam. Gdzie my jesteśmy tak mniej więcej?
No... Kuknij przez płotek.
Barszcz Sosnowskiego.
Patrz, za mały.
Wiem, ale trzeba zrobić klimat.
Okej.
Ej, trzeba... Ej, no kurde, gdzie my jesteśmy?
Okay. Przejdziemy. O! Rzeka, moi mili. Ale co to znaczy? To znaczy, że idziemy popływać. Ty, a przechodzimy po kamieniach na drugą stronę?
Ale powiedz mi, gdzie dojdziemy?
A nie wiem. Ale tam widzę, jakby się dało coś.
Ja bym przeszedł, poważnie, tylko że czy jest gdzie?
Ja też.
To jak będzie schodził, to wyłączymy na chwilę i wejdziemy, jak będziemy już przechodzić. Ale gorzej jak nie będzie. Chyba że przejdziemy tamtędy.
Dobra, to najpierw idziemy tamtędy.
Nie, ale... A dobra.
No.
Bez kitu, poważnie. Może przejdziemy pod mostem i wyjdziemy ludziom z ulicy pod ziemią.
Dokładnie.
Tylko się nie zabij. Jeszcze może zatrzymaj, czy dasz radę?
Nie, dam radę, spoko.
Mi telefonu nie zepsuj.
Spoko.
Ej, a jak tam ty będzie?
A kto ma tam być?
Wow! Ale fajnie!
Ale fajnie.
O.
Poważnie, jeszcze w takich miejscach nie byłem, moi drodzy.
No.
Patrzcie, to jest rzeka Płytnica?
Nie wiem, nie znam się.
A to tam.
Dawno nie byłem rzeką.
Popatrz tam, jaki piękny widok mułu zmieszanym skałem.
<laughs> Ale cegiełka ty. Myślisz, że wyjąłbyś?
Wiesz co, nie chciałbym, ale chciałbym dotknąć wody.
Zimna ciepła.
Zimno. Ale komarów jest...
<laughs> Ty, a mogę latarę zapalić?
Wiesz co, a będziesz nawet musiał chyba.
To zapal latarę. Tak?
O, nie było słychać. Patrzcie, gdzie my jesteśmy. Bo my nie wiemy.
Patrz!
Ale tam nie ma wyjścia. Znaczy jest.
Ale tak zawisnę tylko.
A zobacz, gdzie jesteśmy.
O Jezu.
Gdzie jesteśmy?
Wiem, gdzie jestem.
Wiesz, czy?
Zaraz przy matce.
W Przemaku? To idziemy dalej przez ścieki.
Czekaj, bo to jest kurwa takie... O! Bo to kurwa się